Drodzy wierni, dobrze znana przypowieść ewangeliczna. Można by się zastanawiać, już nie wchodząc w szczegóły, nie powtarzając tego, co dobrze znamy, można by się zastanowić, dlaczego Pan, który zaprosił swoich przyjaciół, swoich towarzyszy na ucztę, dlaczego się rozgniewał. Uczta była przygotowywana od dłuższego czasu. Wszyscy zaproszeni zapewne wiedzieli na długo przed o tym, że przyjdą, że mają przyjść na ucztę. Niemniej wymawiali się w ostatniej chwili, nie mówiąc nic wcześniej. To pierwsza uwaga, czy rzecz, na którą warto zwrócić uwagę. To nie było dla nich zaskoczenie. To było, można powiedzieć, premedytacja, to odmówienie udziału w uczcie. Wielki gospodarz, wielki pan, który zorganizował tą ucztę, to widocznie był człowiek, który chciał podzielić się swoją radością. Uczty, takie jak tutaj jest przedstawiona i w kilku innych podobnych przypowieściach, to nie są uczty żałobne, to nie są jakieś stypy. To jest wesele i radość dla Pana. Czytamy w jednej przypowieści, że to była uczta weselna. Jest to radość, którą ten gospodarz chce się podzielić z innymi. Zaprasza niejako innych do wnętrza swego serca, do wnętrza swego życia i chce się dzielić tym, co uważa za ważne w swoim życiu. Daje samego siebie niejako. I zaprasza nie tyle, żeby pochwalić się swoim bogactwem czy potęgą, ale raczej by właśnie zaprosić czy podzielić się własną radością, własnym szczęściem. I być może dlatego tak ubodło gospodarza, że ludzie tym wzgardzili. Nie chcieli zaangażować się w jego życie, nie chcieli brać udziału w jego szczęściu. I to jest brak miłości. To jest brak miłości, o którym pisze święty Jan w dzisiejszym czytaniu. Te powody, dla których ten i ów odmówił udziału w uczcie, to były wymówki. Pierwotnym aktem, takim można powiedzieć antyaktem, był brak miłości. Oni tego gospodarza, tego władykę, oni go nie kochali. Oni go nie chcieli. Oni nie chcieli mieć nic z nim wspólnego. Jego życie nie było ich życiem. Nie chcieli jego radości, jego smutków, nie chcieli jego powodzenia, ale także nie chcieli jego nieszczęścia. Byli obojętni zupełnie wobec niego. Ta obojętność, ten brak miłości, to on szukał wymówek. I przypuszczalnie te wymówki były prawdziwe w takich małych społecznościach, o których mówi Pan Jezus, każdy każdego znał. A zatem nie kłamali. Rzeczy, którymi się wymawiali, były ważne. Ale ważniejszy jest człowiek. Na początku jest Bóg i to jest punkt odniesienia i początek naszych starań i koniec naszych starań. On jest na pierwszym miejscu. Lecz na drugim miejscu jest człowiek, żywy obraz i podobieństwo Boże, a nie jakieś woły, jakieś mieszkania czy jakieś uciechy cielesne z żoną. Jeden dzień, jeden wieczór, nawet uciechy cielesne i nowo poślubiona żona mogła poczekać w imię miłości bliźniego. I tej miłości bliźniego zabrakło. Obojętność była grzechem tych ludzi. Wiedzieli o tym, jak wielka jest ta uczta, jak wspaniała. Wiedzieli o splendorze i o szczęściu gospodarza, wzgardzili tym szczęściem.
A zatem słusznie gospodarz mówi, oni tej uczty już nie zasmakują, bo po prostu jej nie chcą. I gospodarz wzywa swoje sługi, by poszli na opłotki i zebrali wszystko, co tam leży, co tam się włóczy albo stoi. Wszystkich próżniaków, hultajów, chorych, ślepych, chromych, łobuzów czy nie, wszystkich jak leci. Drodzy wierni, bardzo często ten brak miłości stoi za naszymi wyborami i za naszym postępowaniem w życiu. My ludzi nie kochamy i co gorsza nie chcemy kochać, a co jeszcze gorsza, najczęściej sami przed sobą się do tego nie przyznajemy, bo wstyd, przecież katolik powinien kochać bliźnich. Ale my ich nie kochamy, nie chcemy mieć z nimi nic wspólnego, chcemy być jak najdalej. Co im do mnie, można powiedzieć. Co mi do mojego brata, mówi Kain do Boga bezczelnie. I ten duch Kaina jest tutaj widoczny. Ta obojętność, która często zmienia się w po prostu zwykły, nagi egoizm, a potem zawiść, złość i inne grzechy. Ale najpierw jest to martwe, popielne serce. I powtarzam, bardzo często postępujemy według tego serca. Nie kochamy ludzi, a chcielibyśmy kochać Boga, a wyobrażamy sobie, że Go kochamy. I łatwiej jest tutaj siedzieć w gorącu i w znoju przez 2 godziny w tym kościele, niż chociażby na pół godziny spotkać się z kimś, kogo nie za bardzo lubimy, albo dla którego nie za bardzo mamy czas. Mamy czas na wiele rzeczy, ale brakuje tego czasu na bliźnich. Tam, gdzie nie ma miłości, tam nigdy nie ma czasu. Tam, gdzie jest miłość, tam tego czasu jest aż nadto, żeby zrobić rzeczy właściwe. I to jest tajemnica, o której wielu z nas już zapomniało albo nawet nigdy się nie dowiedziało. To miłość daje nam czas na wszystko. A brak miłości powoduje, że nie mamy czasu na nic, nawet na te najważniejsze rzeczy dookoła siebie, nazwijmy to. Ale to nie wszystko. Oczywiście w tej przypowieści jest wiele głębi i wiele bogactw. Oczywiście ta przypowieść powiedziana do faryzeuszy jest przypowieścią o synach, o tych, którzy wiedzieli, co Bóg im szykuje, którzy mieli proroctwa i mieli wiedzę, ale ta wiedza jakoś nie wpłynęła na ich życie. I ta przypowieść o tych ślepych, głupich, chromych, łajdakach i innych hultajach, prostytutkach i nierządnicach, które zostały zgarnięte do Królestwa Niebieskiego. Niektórzy z nich byli chromi, wiedzieli, gdzie iść, ale nie mieli sił, gdzie iść. Wiedzieli, bo mieli jeszcze zdrowe sumienie, ale nie mieli woli, by czynić dobrze, by za tym dobrem postępować. Niektórzy z nich byli ślepi, całkiem zdrowi, zdrowe ręce, zdrowe nogi, ale nie wiedzieli, dokąd idą i skąd idą. I włóczyli się w kółko po płotkach i po bezdrożach tego świata. Ich wszystkich Bóg wziął do siebie z łaski, tylko i wyłącznie z łaski. Obłogosławiona wino, można by powiedzieć, w stosunku do narodu żydowskiego, w stosunku do tych, którzy wzgardzili obietnicą Bożą. Bo gdyby nie wzgardzili, to kto wie, czy byśmy znaleźli się teraz już w Królestwie Niebieskim. Kto wie? Pytanie bardzo niebezpieczne, aż groza o nim pomyśleć. Może jesteśmy tutaj tylko dlatego, że komuś się nie chciało przyjść na ucztę mesjańską.
Jaka jest nasza w tym zasługa? Żadna tak naprawdę. I miejmy tego świadomość. Nie zostaliśmy wybrani dla jakichś talentów. Bóg z każdego łajdaka może stworzyć bohatera. Nie potrzebuje nas tutaj zebranych, ani jednego z nas. Miejmy świadomość tego darmowości tego zaproszenia. Tego, że zostaliśmy wzięci, ponieważ Bóg chce zapełnić, chce się dzielić swoim szczęściem, swoją radością, chce zapełnić hale niebiańskie. To jest wielki zaszczyt i wielkie, można powiedzieć, traf w loterii. Drugi raz może się już tak nie zdarzyć. Jeśli ci, którzy byli powołani do tej uczty, którzy byli zaproszeni według pierwotnego planu, nie zostali po raz wtóry już zaproszeni, a przynajmniej nie aż do końca świata, jak mówi tradycja, to co dopiero o nas, o tych plewach pogańskich rozrzuconych na cztery strony świata. Czy będzie jeszcze jedna szansa, jeśli wzgardzimy Bożą dobrocią, Bożą łaską? Czy dostaniemy jeszcze jedną szansę na nawrócenie po kolejnym grzechu śmiertelnym, który jest jak naplucie Bogu w twarz, szczególnie temu Bogu na drodze krzyżowej? Miejmy tego świadomość, miejmy świadomość kruchości w pewien sposób naszego powołania i naszego wybrania. Ono jest bardzo delikatne, bo zależy tylko i wyłącznie od dobrej woli Bożej. A zatem chodźmy wokół tej woli Bożej, chuchajmy na nią i dmuchajmy. Starajmy się dosięgnąć tej godności zaproszenia. Starajmy się kochać, oddać miłość za tą miłość, którą otrzymaliśmy darmo. Poświęcajmy nasz czas na to, co jest obrazem i podobieństwem Bożym. Kochajmy Boga poprzez naszych braci, bo to jest jedyny możliwy sposób tu na tej ziemi. Żadne stany mistyczne, żadne jakieś akty strzeliste, one są dodatkiem, one są kwiatkiem u kożucha albo wisienką na torcie. Prawdziwą treścią naszego życia jest miłość wobec bliźniego, bo to jest droga do Boga, mówi święty Jan wyraźnie. Czcimy Boga przede wszystkim na te sposoby, jakie nam są dostępne. A dla większości z nas, być może z wyjątkiem niektórych powołanych do wysokiego życia mistycznego, dla większości z nas tą drogą jest drugi człowiek. Kto nie ma czasu dla drugiego człowieka, ten nie ma czasu dla Boga. Kto nie ma czasu dla swojego męża, żony, brata, siostry, przyjaciela czy nieprzyjaciela, ten nie ma czasu dla Boga. Ten mówi nie uczcie niebiańskiej. I nie będzie od tego wymówki. I nikt nam nie powie, nie uwzględni tego, że żeśmy nie wiedzieli, że nie pomyśleliśmy w ten sposób. Naszym zadaniem jest myśleć w ten sposób. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.